Słuchajcie, ciemno się już robi, a ja mam tutaj T cztery, która nie odpala. To jest niesamowite. Taki sprzęt nie odpalał. Nie odpala tylko wtedy, jak jest chłodny. To nie trzeba, żeby było bardzo zimno. Wystarczy, żeby troszkę ostygł. Ja podejrzewam, że jest problem, a i tak nic nie widzicie, gadam do siebie. Wydaje mi się, że jest problem ze świecami żarowymi, że one w ogóle nie grzeją. Być może przekaźnik, być może gdzieś tam przerwa w dostawach prądu. Zobaczymy. Najpierw go muszę uruchomić awaryjnie. Podłączyć sobie jakiś prąd. Ja pokażę Wam. Niby kontrolka świeci, niby wszystko jest ok. Właściciel ma trop taki, że on się zapowietrza. Pali go po prostu na... Jaki zapach? Nie wiem o jakim zapachu. Antistatic. No nieważne. W każdym razie smakuje mu to i odpala. E, świece grzeją bardzo długo. Tu jest ten... O. Słyszycie? Kręci i tak sobie można, aż akumulator siądzie. Zrobimy eksperyment. Tutaj mamy prąd. Zrobimy tak. Troszkę przekrój tego kabla nie jest odpowiedni. Ja czuję już ropę, czyli po prostu wtryski tam paliwo podaję. O. Przekrój tego kabla, uwierzcie mi, nie jest jakiś mega, ale może przez chwilę się nie swajczy. Podałem mu na krótko napięcie na świece żarowe. Czy potwierdzi to moje przypuszczenia, czy nie? Zaraz się okaże. Tadam! Czyli mamy rozwiązany problem, po prostu nie ma prądu na świece żarowe. Co to ja Wam chciałem pokazać? Aha, już wiem co. Patrzcie się, tu mamy przekaźnik wyciągnięty z tego transportera. O tak, żeby zoom złapał. I zobaczcie się, co tu się dzieje. O, luźny pin. Trzeba to przylutować, zobaczymy, czy zadziała. Jest nasza piękna T cztery. Zobaczymy teraz, jak odpali. Stoi już dzisiaj od rana. Jeśli chodzi o tą usterkę, to tam ta nóżka luźna to nie był jednak problem. Problemem głównym było to, że na styku jednym nie było w ogóle kontaktu tam w gnieździe. Przepaliło się to wszystko, przypiekło się. No i oczywiście to był główny, główny powód. Tam chyba styk trzydzieści staje plus nie dochodził do mm, przekaźnika.
A swoją drogą to na przykład macie taki przekaźnik, to też jakiś zapas tutaj kierowca wozi w środku i myślicie, że te żółte styki to jest miedź? Absolutnie nie, to jest tylko żółte, a pod spodem jest zwykła blacha. A, zgasła nam świeca, no to jeszcze raz, żeby nie było. <clears throat> O, nie pali jakoś pięknie, bo ma już swoje za uszami, ale, ale ogólnie daje radę jeszcze. A widzicie, maszyneria ruszyła. No muszę wam powiedzieć, że ten pacjent to już chyba ma dość. Nie wiem, czy tutaj będzie co ratować. Dziwne, bo e, na zimnym odpalił normalnie. Przejechałem nim jakieś dwa kilometry i dopiero takie właśnie rzeczy się zaczęły dziać dziwne. Tak jakby pracował na trzech cylindrach. Dymi się niesamowicie, coś się tam musiało wylać. Olej sprawdzałem, jest. No nic. Podnosimy, oglądamy, czy jest co ratować jeszcze. Panie, jakie pan ma opony na samochodzie? Uniwersalne. Lato, zima. Z tyłu lato, a z przodu zima. Zmieniamy amortyzatory z przodu. I normalnie powinienem odkręcić to podszybie, żeby to wszystko było bezpieczne, żeby go nie połamać, ale patrzcie się, co tam jest. Nie dotykam, po prostu odchylę to, chociaż tutaj też jest jakiś zastrzał, żeby to się pewnie nie bujało. Pod amortyzator wkręcony. Dobra, może jakoś to wyciągniemy i to. Słuchajcie, w sprawach sprężyn yy, wpadł mi w rękę argument nie, nie do podważenia, wcześniej tego oczywiście nie zauważyłem. Yy, sprężyna jest urwana, także tutaj już no, nie będzie dyskusji, raczej wymieniamy obydwie nowe. Natomiast yy, nawet jeśli ona by nie była pęknięta, uwierzcie mi, taka korozja wystarczy, żeby ta sprężyna pękła. Może nie w lecie, może nie teraz, chociaż też pewności nigdy nie ma, ale na pewno przy pierwszym mrozie, przy zimnie jakimś następnym, jeden dołek i macie pękniętą sprężynę. I tylko od szczęścia zależy, czy ona na przykład ułoży się, opadnie niżej, czy zwój spadnie, a czy po prostu przekosi się i rozpieprzy wam oponę. No właśnie. Ja wiem, tam e, oczywiście wymieniam dwie. E, kiedyś już był temat ruszany ze sprężynami przeze mnie i ktoś tam pisał, że a on to sobie wymienił, ja to sobie wymieniłem jedno i auto ani krzywe nie jest, ani nic. Oczywiście jak sobie robicie sami, możecie sobie nawet klocki po jednej stronie wymienić. E, nikt wam przecież nie zabroni, natomiast tutaj e, no, na mnie spoczywa troszkę inna odpowiedzialność, gdyby się komuś stała krzywda jakakolwiek, z racji tego, że ta sprężyna pękła, a ja tu pazury wkładałem, Nawet jeśli bym miał, powiedzmy sobie, takie typowe zapewnienie klienta, że on wie, zna ryzyko i chce tylko jedną tą sprężynę zmienić, to wyobraźcie sobie, że w sytuacji spornej jesteście od razu na przegranej sytuacji, dlatego że klient, on może się nie znać, a wy niestety no musicie. Słuchajcie, jedna strona by była gotowa, gdyby nie ten patent. No ja tego tak nie mogę zakręcić po prostu tego drucika pod tą śrubkę, bo ta śrubka nie trzyma, ani, tego, ani ten drucik się nie trzyma, ani ten amortyzator się nie trzyma. Zaraz zacznie coś stukać. Eee, no nie wiem, nie będę komentował tego, po prostu muszę tu coś wymyślić i już. No i, i, i cóż ja kurczę tu zrobię, miała być wymiana amortyzatorów, a no tutaj jakieś poukrywane cuda na kiju. Nie wiem, nie wiem, będę improwizował. No i dobra, jesteśmy w Pasaciku i klient nam tu zgłasza, że auto jakiegoś muła łapie. Zaraz sobie zobaczymy, ale na dziewięćdziesiąt dziewięć procent będzie jakaś odchyłka dodatnia w ciśnieniu doładowania pewnie. A tu macie dla potwierdzenia układ kontroli ciśnienia, odchyłka dodatnia, status sporadyczny. A to jeszcze taka ciekawostka, mrygający immobilizer, pomimo że auto odpala. Najprawdopodobniej ktoś wyłączył I M O w sterowniku, a liczniki są inne, po prostu jest niezgrane i nie rozpoznaje kluczyka. Ale auto odpala, udowadnia. No i trzeba wiercić pany. Próbowałem dospawywać nakrętkę, ale już ze cztery razy obrywa się, po prostu stoi tak kołkiem, że nie ma szans, także trzeba to odwiercić i chyba będzie szybciej. Patrzcie, się zepsułem znowu czyjeś auto, niestety. Taka strata, no jakoś to musimy przeżyć. Całe dziesięć złotych. Wiecie, jak to działa, nie? Ci, kto co mają te auta, bądź przy tym grzebią, to wiedzą, jak to jest. Najczęściej tego się nie da uniknąć. A już na pewno przy próbie. Często to, to pęka, wiecie, przy próbie ściągnięcia osłony, a, a ja musiałem to po prostu tą tubę całkiem ściągnąć, ponieważ tam odchylałem kolektor, wymieniałem świece zapłonowe.
No i stało się trudno, musimy tu dołożyć dziesięć zeta ze własnej kieszeni. Słuchajcie, są takie dni w życiu każdego pewnie człowieka. W moim przypadku to się dzisiaj zdarzyło, że jakbyście nie przyszli do roboty i nie robili nic, to pewnie by było z pożytkiem dla was i całego świata. Mianowicie zepsułem lusterko w nie swoim sprzęcie. Krzysiu, przepraszam. Eee, no ale co zrobić? Eee, przez głupotę w sumie swoją, bo chciałem poprawić. Eee, było zimno, motocykl jest zastany i ten przegub tutaj, patrzcie się, jest po prostu zardzewiały. O, pociągnąłem, nie wiem czy było, czy nie było naderwane. Wielkiej siły nie musiałem używać, pękło to pękło. Później chciałem wyjąć szybkę, żeby może spróbować je naprawić. No i potłukłem jeszcze szkło, także wszystko w temacie, dziękuję. E, a tutaj mam coś takiego, może ktoś ogląda, kto potrzebuje. Słuchajcie, to są e, kierunkowskazy w bardzo fajnym stanie. Mercedes, już wam powiem. Zresztą sami sobie zobaczcie, żebym ja czegoś nie pokręcił. Mi do niczego nie są potrzebne. Leżą u mnie dwie sztuki w bardzo fajnym stanie, nic nie pourywane, nic nie poodpryskiwane. Jakby ktoś był zainteresowany, to pisać. Na pewno się, na pewno się dogadamy. No i co? Yy, miałem naprawić wydech, a zepsułem lusterko. Yy, a tak, jak już jesteśmy przy motocyklu, to tu głównie o, o właściciela chodzi, żeby sobie popatrzył, jak ogląda, co go tu czeka. Chodzi mi o króćce na, do gaźników. No to wszystko jest już, to wszystko jest już truchło. Tak samo i te króćce tutaj, o ten od tutaj na dole. No mniejsza o to, w każdym bądź razie to wszystko trzeba powymieniać. O, widzisz. Teraz. Dlatego, że no nie ma sensu niczego innego tutaj robić. Trzeba to pozdejmować, poczyścić gaźniki, no i później dopiero synchronizacja. No a tłumnik po prostu kawałek kolektora odpadł, uksył się. No i trzeba było pokombinować. Dobra.